Witam serdecznie wszystkim tych, którym zdrowie leży mocno na sercu oraz sprawy bieżące. Chciałbym Was zaprosić 5 marca w sobotę na godzinę 18 do willi Śnieżna Kopa w Sosnówce Górnej koło Karpacza. Jest to agroturystyka prozdrowotna, gdzie będzie spotkanie z Andrzejem Nikodemowiczem, wizjonerem, człowiekiem, który posiada swoją niezależną telewizję ATN i będzie miał prelekcję na temat impulsu świadomej wolności oraz też poruszy sprawy bieżące. Po nim Aleks Polański będzie miał prelekcję na temat, czy przepowiednie się spełniają. Następnie Sylwia Wysocka opowie o odporności. I na końcu ja, Andrzej Świętek, będę miał krótki wykład na temat, jak w skuteczny i tani sposób pozbyć się nadciśnienia tętniczego. I później będzie muzykoterapia, czyli koncert na gongach tybetańskich, który powoduje to, że jak są jakieś początkowe, drobne dolegliwości, to po takim jednym koncercie ludzie czują ulgę, czują się, że im to pomogło. Więc jeszcze raz chciałbym serdecznie Was zaprosić. 5 marzec, godzina 18, Sosnówka Górna, Willa Śnieżna Kopa. A ponieważ mamy ograniczoną ilość miejsc, to prosiłbym o uprzednie zaanonsowanie swojej obecności pod numerem telefonu 509 663 241, a strona internetowa to jest www.snieznakopa.pl. A więc widzimy się 5 marca w Sosnówce Górnej koło Karpacza. Dziękuję.